Halo, cześć, dzień dobry, witam was w kolejnym filmiku na moim kanale, z tej strony Sebuś. No i faktycznie muszę przyznać, że znów troszeczkę gdzieś tam mnie nie było, no ale musimy mieć to na uwadze, że po prostu czasem człowiek jest zajęty, zajęty innymi rzeczami, no i tak wychodzi jak wychodzi. No ale pomijając to wszystko, słuchajcie, zebrałem dzisiaj dla was e, taką moją osobistą e, topkę najbardziej przydatnych, e, moich ulubionych modyfikacji, bez których się nie ruszam. I powiem wam tak, no nie ukrywam, jest tych modyfikacji znacznie więcej. No ale żeby film miał ręce i nogi, żeby też nie trwał jakoś strasznie długo, zebrałem te najfajniejsze, wychodząc z założenia, że zawsze przecież mogę stworzyć yy, kolejne filmy tego typu, na przykład najbardziej, nie wiem, przydatne czy polepszające stabilność rozgrywki, zawsze mogę coś takiego zrealizować. I teraz tak, moim zadaniem będzie wybranie sobie jakiejś rodzinki, która będzie mi tutaj pomagać w prezentowaniu tych modyfikacji. Będzie ich mniej więcej dziesięć. E, dlatego się zdecydowałem e, prowadzić to w takim stylu, w sensie będę wam to pokazywać na żywo, nie będę tego dogrywać gdzieś później coś, żeby, żeby ten film po prostu też nie trwał długo i żebym go szybko zmontował i, i wstawił. Więc tak, e, słuchajcie, ostatnio pomagała mi ta rodzinka, więc może dzisiaj będą mi oni pomagać, w sumie za bardzo ich nie lubię, no ale okej. Zostawiłem w ogóle tylko modyfikacje, które dzisiaj będę wam pokazywać, nie ma żadnych innych. Plus do tego starałem się to ułożyć w taki, w takiej topce od najmniej potrzebnych do najbardziej, ale w sumie mi trochę to nie wyszło, więc e, trzymamy sobie to tak e, z przymrużeniem oka. Dobra, słuchajcie, pierwsza modyfikacja, którą chcę wam pokazać, uwaga, uwaga, będą to pozy. E, udajemy się do trybu budowania, słuchajcie, i jakby w skład tej modyfikacji wchodzą dwie oddzielne. Jest to właśnie taki rycerz, który powoduje, że możemy sobie przenieść simów w określone miejsca, a druga modyfikacja to właśnie jest na te faktyczne pozy. To się ze sobą bardzo pokrywa, dlatego wam to pokazuję i pokazywałem też nawet ostatnio. I słuchajcie, o co w tym wszystkim chodzi. Klikamy sobie na danego rycerza, mamy przenieść lub przywołaj, przenosimy sobie sima i teraz proszę bardzo, klikamy sobie na niego. Teraz go tutaj przeniosło i mamy takie właśnie dwie opcje, pozuj nazwa, pozuj paczka. Klikamy sobie pozuj paczka i tutaj też y, musicie sobie znaleźć odpowiednie animacje lub pozy, ponieważ nie będzie tutaj wgrane, to są moje, te, które ja sobie używam, te, które sobie sam znalazłem, więc to nie będziecie niestety mieli właśnie tych, to chyba żadnych póz, będziecie musieli sobie je pobrać. I teraz słuchajcie, no powiedzmy, że sobie je pobraliście i pokażę wam jakąś fajną tutaj pozę. Niech będzie to, jak widzicie, to są takie bardziej pozy do modelowania, do zdjęć. I teraz słuchajcie, puszczam czas i proszę bardzo, no tutaj może nie do końca to jemu pasuje, no ale zapozował mimo tego, że czas leci, no będzie tak, słuchajcie, tak naprawdę dopóki mu nie anuluje. No ale E, niech on to przestanie, ale jeszcze słuchajcie, mamy coś takiego, że możemy sobie robić bardziej e, zaawansowane te pozy. Przenosimy sobie na przykład teraz babkę, przenosimy sobie chłopa i proszę bardzo, on tak trochę nietypowo to wygląda. E, no ale e, zaraz zobaczycie, dlaczego się tak dzieje. Teraz na przykład znajdę jakąś animację, gdzie jest przynajmniej dwóch simów i powiedzmy, niech będzie to animacja ta, bo mniej więcej to pamiętam. I widzicie, to zawsze będzie mniej więcej oznaczone tyle, ile jest simów. Tutaj w tym wypadku jest dwóch. E, takie są oznaczenia P jeden, P jeden, P dwa. Widzicie, i to jest, że facet, a to jest babka, więc mamy babkę, więc klikamy sobie F-kę. E, mamy też faceta i klikamy sobie M-kę. I proszę bardzo, teraz oni zaczynają pozować. No i oni tutaj nie będą się ruszać, ponieważ są to tylko i wyłącznie zwykłe pozy. E, możemy sobie właśnie zrobić jakieś screeny. I teraz w ogóle zapytać się, do czego mi jest to w ogóle potrzebne. Słuchajcie, ja jestem fanatykiem robienia screenów, robienia zrzutów ekranów. E, zawsze sobie tworzę historyk, historyjki dla własne, dla własnej przyjemności, dla własnego szczęścia, po prostu, żeby potem móc sobie pooglądać to, robię to tylko i wyłącznie po to. Inni obstawiam, że używają to w głównej mierze do miniatur, do jakichś filmów i tak dalej. Ehm, także no w ramach ciekawostki w sumie wam to pokazuję, bo wątpię, żebyście to użyli. E, I e, no możemy tu sobie zmienić na jakieś, słuchajcie, inne pozy. Jak widzicie, zrobię coś nieprzypasowanego, już się, już się dzieje coś takiego, nie? Także dobra, to tyle, przechodzimy do kolejnej, e, kolejnej modyfikacji. Ok, w tym wypadku musiałem się przenieść do trybu tworzenia sima, ponieważ jest to, słuchajcie, modyfikacja na kolumny. Dla mnie to jest strasznie śmieszne, jak są takie większe monitory, większe wyświetlacze i są po dwie kolumny. Wygląda to strasznie niepraktycznie i w ogóle źle. Dlatego jest to modyfikacja, która po prostu nam te kolumny poszerza. Jest do wyboru właśnie trzy, cztery albo pięć. No i to się tyczy tak naprawdę tutaj widzicie wszystkiego. Także no, jest to wiele wygodniejsze, fajniejsze i teraz tak, takie małe ostrzeżenie, nie wiem, co się stanie, jak macie małe monitory i tak dalej i sobie takie coś zainstalujecie, czy to będzie działać, czy wam coś nie wybuchnie. E, możecie sprawdzić, why not, ale mm, no ja to dopiero używam, odkąd w sumie mam nowego kompa, więc e, wcześniej tego nie używałem, nie było mi po prostu potrzebne. Jak, jak są małe monitory, no to wystarczy, wystarczą dwie kolumny, ale jak ma się większe, no to słuchajcie, muszą być, musi być więcej kolumn. Na pewno też zauważyliście, co jest kolejną modyfikacją, która jest dla mnie niezbędna. Jak widzicie, są to nieruszający simowie w trybie tworzenia sima. Nie wiem, czy tylko mnie to tak strasznie irytuje, jest to, słuchajcie, święta modyfikacja, ponieważ no to jest ogólnie straszne, jak simowie chce coś zrobić, chce coś, chce, chce, chce coś się przypatrzeć i po prostu oni non-stop się tutaj ruszają. To się tyczy, słuchajcie, wszystkich płci, wszystkich grup wiekowych, no niestety nie mogę tutaj zmienić, ale no działa to bardzo dobrze, jest to bardzo wygodne. Wiecie, dlaczego w ogóle to zainstalowałem? Mój sim był czarodziejem i jak jest, słuchajcie, Sim e, czarodziejem i w trybie tworzenia Sima on tu cały czas non-stop czaruje tą zasraną różdżką. No i wtedy ja mówię, Boże Święty, nie wytrzymam, naprawdę. I dlatego sobie taką modyfikację zainstalowałem, to jest całkiem spoko, mogę, mogę tu sobie teraz bez problemu właśnie mm, przypatrzeć się i, i no i w ogóle to nie irytuje. Także polecam serdecznie, super modyfikacja. Kolejną modyfikacją, którą pragnę wam pokazać, jest modyfikacja Extreme Violence. Słuchajcie, ja jestem fanatykiem realistycznych wątków, działań w Simsach, których po prostu nie ma. No i em, preferuję po prostu czasem, żeby lepiej, żeby Simowie sobie dali po prostu po mordzie, zamiast toczyli się w tym kurzu, wiecie, jak wygląda walka w tej grze. No po prostu jest to żałosne. E, będę trochę mówić z dystansem, dlatego że mm, nie, nie wypada mi, aby promować nienawiść i w ogóle agresję, więc mm, nie, oczywiście nikogo nie nakłaniam do tego, co tutaj pokazuję, no ale wiecie, żeby też, żeby też nie było, mm, że też jakoś się tego boję. <laughs> Słuchajcie, dobra, mniejsza z tym. To jest bardzo fajna modyfikacja, proszę bardzo, nawet tutaj ładnie ich poustawiałem, bo tu zaraz będzie scenka, zaraz wam pokażę. Mamy różne rzeczy, tutaj możemy sobie poukradać pieniądze, jakieś ha-, to jest w sumie beznadzieja, no ale tutaj możemy sobie coś wybrać. Mamy gangi, te, te gangi, słuchajcie, <laughs> w sumie nigdy się nimi nie bawiłem. Nie wiem, jak to służy. Ja mniej więcej, słuchajcie, zawsze bawiłem się Deadly. I tutaj, słuchajcie, zobaczcie, ile mamy możliwości po prostu zamordowania. Możemy po prostu dupskiem kogoś udusić, ścierą, y, rękami, nawet, słuchajcie, tymi kanapkami. Niesamowite. Y, zaraz sobie tutaj coś fajnego wybierzemy. Widzicie, ścierą. Nie, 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 jeszcze go nie morduj. Mamy jeszcze, słuchajcie, funkcję taką, że nie zabijemy go, ale go zranimy. Możemy mu e, butelkę na łbie roztrzaskać, słuchajcie, no normalka, to też mi się tak czasem zdarza. Możemy kogoś po prostu e, slapnąć, uderzyć, pobić. Super sprawa, naprawdę. A klikając na Sima, e, możemy właśnie tutaj, mamy inne, masę innych rzeczy. Możemy na policję zadzwonić, właśnie jak, jak będziemy wszystkich mordować, to Simowie też będą na policję dzwonić, albo oni się na nas z nożem rzucą. Możemy open gunfire, chyba nie muszę tego tłumaczyć. Fajne selfie możemy sobie porobić z takim palcem, z pistoletem, tu też coś z gangiem i możemy się chyba sami też zabić, więc czy coś jeszcze? Mamy tu jeszcze twerk for money, proszę bardzo, możemy sobie, o właśnie, pozarabiać kasę, no pokażę, jak to wygląda, no tu, tutaj się bez tego nie obędzie. No i tutaj normalnie, słuchajcie, jak staniemy sobie na ulicy, widzę, widzę, że temu się już chyba tutaj zaczęło podobać, pomijając, że to jest jego, e, jego matka, no ale możemy sobie w taki sposób zarabiać i mamy tu różne, słuchajcie, rzeczy. No ale proszę bardzo, teraz słuchajcie, e, udusimy go dupskiem właśnie. E, Tylko czy ona to zrobi? Proszę bardzo, to była taka właśnie akcja. Teraz wam pokażę jedną ze śmierci, tylko, tylko czy to wyjdzie. Widzicie, teraz mu tańczy, tańczy. Mm.
Dostała niestety kopa w dupsku, ale widzicie, oni już od razu, e, że ona chciała go zabić, chociaż ona tylko zaczęła tańczyć, ale oni już to uważają za śmierć. No i jak widzicie, opadła jej reputacja i oni nawet nie wiem, czy czasem nie będą zaraz dzwonić na policję. No ale wtedy, słuchajcie, Landgraab się wkurzył i postanowił, że e, udusi ją e, ścierą. Także zobaczmy, jak to wygląda. Albo pokażę wam w sumie coś za... No bo dobra, niech jest ściera, to zabijemy kogoś innego, bo to jest naprawdę spoko. Więc o, teraz będzie chyba mordowanie, czy będzie mordowanie, bo oni się mogą bronić. I widzicie, i on ją dusi ścierą i ta cała zrobiła się fioletowa, proszę bardzo, i e, umarła. Nie będę tutaj, słuchajcie, pokazywać wszystko z bliska, ponieważ nie chcę, żeby mi, <laughs> nie chcę, żeby mi filmu zdjęli. Ten już chyba w ogóle na policję zadzwonił, to jest w ogóle niezłe. niezłe. Ale dobra, teraz on się, on się w ogóle, nie wiem, dostał jakiegoś rage'a i teraz pozabija w ogóle wszystkich, więc zabijmy może jego. E, jak go zabijemy, słuchajcie, może go tymi kanap kanapkami do mordy mu włożymy, niech się nimi podusi. No dawaj, dawaj, dawaj. O, policja przyjechała po nas, ale nie, proszę nas nie zabierać. O, patrzcie, <laughs> patrzcie jak to wygląda. Ja po prostu kocham, kocham tą modyfikację. Dosyć nietypowo to działa, widzicie, przy... w ogóle zabrali już nas, ja nie wiem, co się tutaj stało. Ten jednak przeżył w ogóle, ja nie wiem, uduszony kanapkami, fioletowy się zrobił. Normalka, słuchajcie, także fajna modyfikacja, może ja tego tak nie wykorzystuję, tak jak wam pokazuję, ale czasem, żeby komuś coś strzelić, takiej scenki czy coś. Fajna modyfikacja, polecam. Ciężkie życie, słuchajcie, nie bez powodu w tym momencie jesteśmy w sypialence, żeby sobie troszeczkę odreagować. Ale okej, żarty żartami, do prezentacji mam w tym momencie <laughs> kolejną modyfikację Wicked Woohoo. Słuchajcie, i główną, jakby już pomijając główną, główną możliwością tej modyfikacji, jaki jest real, że można się realnie gzić, jest to, że ta modyfikacja sama w sobie jest naprawdę bardzo dobra. Czekajcie, co on tu... Czy on nie żyje? A nie, on jest w więzieniu, dobra. Dobra, sorry, musiałem zobaczyć. Wracamy, wracamy, słuchajcie, do rzeczywistości. Cała ta modyfikacja naprawdę wprowadza, wprowadza dużo fajnych funkcji, na przykład jak system atrakcyjności jest świetny. Nasi simowie teraz będą właśnie mieć pewne, mm, pewne rzeczy, których będą, no wiecie, czy coś mu się będzie podobać, czy nie. Trochę to jest na podstawie może tego, co było w dwójce. Czemu zmienia atrakcyjność sima? E, jakieś tutaj widzicie budowa ciała, różne jakieś, e, Jezus, nawet stan zębów, preferowane detale skóry, wszystko tutaj, słuchajcie, możemy zmienić, co mu się będzie podobać, a co nie. To jest fajne, bo simowie będą się, wiecie, nie we wszystkich zakochiwać, tylko w tych niektórych. I co go odrzuca, w sumie też można jakoś ustawić. Simowie będą, będą się pocić, będzie widać taki pot właśnie. Co tam jeszcze dochodzi, słuchajcie, nowa zakładka Wicked i tutaj mamy, możemy ustawić włosy łonowe. Słuchajcie, nie ukrywam, że trochę yy, Trochę łapie mnie cringe podczas opowiadania tego wszystkiego, ale okej. <laughs> Możemy włączyć, wyłączyć wzrost. Możemy, właśnie nowa umiejętność, naturyzm. Słuchajcie, cudowna umiejętność. E, możemy właśnie tutaj ją rozwijać na podstawie tego, czy się rozbieramy, czy nie. Selektor ciała. Możemy, słuchajcie, <laughs> wybrać e, różne części ciała naszego sima, jak mają wyglądać, więc to jest w sumie spoko. No i oczywiście klikając na, na w sumie co chcemy, możemy sobie, słuchajcie, weź wstań, bo, bo, bo inaczej nie zapulta ta modyfikacja. Możemy sobie tutaj wybrać różne animacje. Niestety wam tego nie pokażę, dlatego że, no wiadomo, wiadomo, prawda? Nie ta platforma, więc no dobrze, także to w sumie tyle z tej modyfikacji. Ja ją używam głównie do tych takich animacji trochę spokojniejszych, jak na przykład wspólne leż- leżenie przy łóżku, jakieś takie, wiecie, do screenów, to takie rzeczy. No ale, no <laughs> słuchajcie, tyle, lecimy dalej. Kolejna modyfikacja, którą chcę wam pokazać, jest e, naprawdę całkiem fajna. E, to będę ją preferować głównie, gdzie on leci, e, głównie do ludzi, którzy lubią mieć władzę i kontrolę. Jest to modyfikacja pod tytułem U I Cheats Extension i możemy sobie, słuchajcie, tutaj przeciągając po interfejsie poprawiać lub gorszyć stan różnych tutaj rzeczy. Możemy na przykład tutaj to nie wiem, czy coś zmienić, ale możemy na przykład kontakty sobie polepszyć, pomniejszyć. Możemy sobie, słuchajcie, umiejętność na przykład zwiększyć, niech będzie pod piątką i ma piąty poziom. Możemy sobie wypełnić właśnie pracę domową, czy też tutaj. E, możemy też właśnie wypełnić sobie aspiracje. Wszystko albo klikam, słuchajcie, lewym albo prawym przyciskiem. Mm, o, proszę bardzo, zapełniło się. Czy tutaj, czy tutaj coś mogę zmienić? Też mogę czas zmienić. E, mogę sobie dodać kasę. W sumie to jest spoko i mogę też oczywiście usuwać nastrojniki. Teraz możemy sobie, widzicie, usunąć prawym przyciskiem i nie ma tego. Tutaj też mogę usunąć, żeby nie był taki spanikowany. Teraz będzie zadowolony po e, twerku, no nieżyjącej już jego matki. Uduszoną dupą? Nie, czym ona została? A nie, ona została uduszona ścierą. Więc e, no tutaj w sumie dwa nagrobki są, nie wiem czemu. Kto to jest? Ryszard Prawo, okej. Okay. Także to, słuchajcie, jest mega fajna modyfikacja, polecam serdecznie i my przechodzimy dalej. Do prezentacji kolejnej modyfikacji udałem się właśnie do parku, żeby zaprezentować Wam kolejną świetną modyfikację, która nie tylko ma zastosowanie takie kosmetyczne, ale jest bardzo przydatna, ponieważ teraz, słuchajcie, klikając na mm, tak naprawdę jakikolwiek obiekt w mieście, nawet który nie jest na żadnej działce, klikając shiftem pojawia nam się właśnie taka opcja i my sobie tutaj klikamy i zaznaczamy sobie właśnie ten obiekt, wtedy on zmienia taki kolor i możemy go, słuchajcie, na przykład przenieść tak naprawdę gdzie chcemy. I proszę bardzo, jeszcze sobie tutaj go odznaczymy i teraz, słuchajcie, ławeczka jest Jest tutaj. To jest świetne. Możemy sobie na przykład jeszcze to pozmieniać w taki sposób. Tu na przykład sobie wpisujemy, um, czekajcie, zero, nie wiem, zero pięć i nam to się przeniesie w taki sposób. Nie musimy tego zaznaczać. Możemy, słuchajcie, przenieść na przykład w taki sposób. Zobaczcie, to sobie zaznaczę. Albo sobie nie zaznaczę, nie wiem, nie działam, no ale dobra, może to sobie przenieśmy. Ok, to mam. I teraz sobie na przykład chcę ustawić te drabinki w tym miejscu. I mam sobie, słuchajcie, tutaj drabinki. To jest spoko, bo można bardzo fajnie zmienić swoje miasto. Ja używam tego bardzo często i bardzo dużo. Ale wiecie, czemu zainteresowałem się tą modyfikacją? Dlatego, że kiedyś mieszkałem w takiej dzielnicy San Myshuno, gdzie ciągle simowie śmiecili, zostawiali ciągle skrzypce, jedzenie i ja tego w ogóle nie mogłem usunąć. Mnie to tak denerwowało, bo nie mogłem tych skrzyp-, skrzypiec, chyba dobrze odmieniłem, nie mogłem ich ukraść, no bo to nie było moje. No i wtedy właśnie znalazłem sobie tę modyfikację i powiedzmy, że to są takie skrzypce. Sobie kliknąłem tutaj, a nie, tu, tutaj. I mogłem to zniszczyć, tylko czy to wchodzi, słuchajcie, w skład, ym, skład tej modyfikacji? Nie mam takiej pewności. No ale nawet jeśli tego nie macie, bo nie wiem, czy to czasem nie jest inna modyfikacja. Jeśli tego nie macie, to na przykład możecie sobie, powiedzmy, to są skrzypce, przenosicie sobie ją na ak-, na aktywną działkę i tutaj już na przy-, y, i tutaj na przykład, e, sorry, pomyliły mi się przyciski, i tutaj już na przykład jest i możecie sobie w tym momencie tą ławeczkę, em, możecie sobie tą ławeczkę w tym momencie usunąć. Tak samo możecie sobie postawić huśtawki gdzieś na waszej dzielnicy, em, e, i przenosimy sobie na przykład właśnie tą huśtawkę tutaj na sam koniec, e, sam koniec mapy i sobie huśtawka jest. Możemy ją obracać, wygląda to naprawdę spoko, słuchajcie. E, kolejną modyfikacją, e, bez której się nie ruszam, jest modyfikacja na więcej imion, więcej polskich imion. Ja używam tej wersji od Lewkoni, chyba tak, nie od Merty. Mm, w sumie to nie wiem dlaczego, w sumie używałem, słuchajcie, ją od tak naprawdę daty premiery i tak zostało. E, natomiast może kiedyś, e, kiedyś to się zmieni. Nie podobają mi się strasznie te podstawowe imiona i nazwiska, jakieś, słuchajcie, żubry, maślanki i inne takie rzeczy. Naprawdę to jest straszne. Mm, a wiem, że te, mm, te imiona od Merty są takie bardziej realistyczne, takie co faktycznie gdzieś tam po ziemi chodzą, natomiast te od tego autora są takie simowe, nie do końca może ktoś jest z takim imieniem i nazwiskiem, ale nie wiem, moim zdaniem są świetne. Słuchajcie, czy mogę kogoś zespawnować, czy działa ta komenda? Nie działa. No dobrze, to pokażę wam w taki sposób. Chciałem zespawnować właśnie simu, żeby wam to udowodnić, że tacy simowie się tworzą, no ale dobra, wejdźmy sobie tutaj. I teraz jak sobie nacisnę właśnie tą kostkę, no to jak widzicie mam różne dziwne, fajne imiona, których chyba w grze normalnie nie ma. Nie no, na pewno nie ma takich imion. Jest ich bardzo dużo, powoduje to naprawdę, słuchajcie, no dużo, dużo radości. Ja uwielbiam te imiona, imiona i nazwiska. No i to w sumie, słuchajcie, jest tyle. Polecam serdecznie. Inni, inni simowie ci miastowi też właśnie będą się tworzyć, tworzyć z takimi imionami i nazwiskami. Są to tylko polskie, ponieważ ja gram po polsku, nie lubię angielskich i innych tych imion, głównie właśnie korzystam z tych imion. No dobrze, niech będzie to, nie wiem, Wawrzyniec, dobra, Baltazar Miecz może być. I ostatnią modyfikacją, którą wam dzisiaj pokażę, jest modyfikacja, której poświęciłem cały odcinek. Jest to, słuchajcie, M C Command Center. To jest modyfikacja totalnie podstawowa. Chyba się bez niej naprawdę nigdy bym nie ruszył. Ciężko mi jest powiedzieć, za co jest, słuchajcie, odpowiedzialna. To jest takie, taka nasza tak naprawdę prawa ręka. Zyskujemy dzięki temu wiele możliwości kontrolowania. E, już wam mniej więcej to pokazuję. No, simowie po prostu się, wiecie, rozmnażają, biorą śluby, e, różne takie rzeczy. Gdzie to jest? Ja to pominąłem pewnie, co. Mamy wszystkie podstawowe informacje, kto jest jego rodzicem, możemy go tu przebrać, możemy zrobić mu dziecko. To jest, słuchajcie, święta też modyfikacja bardzo ważna, bardzo przydatna. Na kompie sobie ją głównie ustawiamy. Tutaj chyba też możemy, nie, na nagrobkach nie możemy. Także jeśli kto, kogoś interesuje właśnie ogólnie, co, jak ja sobie ustawiam tą modyfikację, to, e, to może sobie wejść na ten, na ten mój filmik. Słuchajcie, ja nie wiem, co się po prostu z tą grą dzieje. Widzicie, to są, to są skrótki tej modyfikacji Extreme Violence. E, modyfikacja bardzo fajna na kompie właśnie, na kompie ją sobie tutaj ustawiamy, mniej więcej jak ma działać wszystkie, słuchajcie, zakładki. No, mamy tutaj kontrolę sto procent, polecam serdecznie, słuchajcie, wasz świat ożyje i będzie żył po prostu drugim życiem, przy okazji zrobi wam dużo przydatnych możliwości. No dobrze, to chyba wszystko tak naprawdę, co bym chciał wam, e, dzisiaj pokazać. Jest tych modyfikacji troszeczkę więcej, jak już wcześniej wspomniałem, no ale pokazuję wam dzisiaj takie, takie moje kieszonkowe modyfikacje najfajniejsze. Może, e, może na tą krew nie będę pokazywać, bo jak się, słuchajcie, tak jak mówię, ostatnio naczytałem tych wszystkich różnych, e, praw wytycznych, jakie są na YouTubie, to ja już boję się cokolwiek robić. Także no, to tyle, słuchajcie, dziękuję serdecznie za, <laughs> za obejrzenie i mam nadzieję, że któraś z tych modyfikacji wam się podoba i sobie ją pobierzecie i w ogóle, w ogóle. To tyle, dzięki za obejrzenie i trzymajcie się do następ-, do następnego razu i hej!